Nie ma opiekuna bez winy, każdy ma coś za uszami i wszyscy popełniamy błędy. Nieraz ufamy ludziom, którzy podają się za specjalistów, a nimi nie są. Ba, niektórzy nawet ze swoimi szkółkami i certyfikatami tak naprawdę to nawet nie stali blisko specjalistów, więc nie ma sensu się biczować. Ważne, żeby wyciągać wnioski, uczyć się i nie popełniać tych samych błędów. W tym filmie pogadamy o siedmiu grzechach głównych, jakie opiekun może popełniać względem swojego psa i mam nadzieję, że choć jednej osobie ten film pomoże dostrzec siebie gdzieś wśród tych grzechów albo komuś da do myślenia, może coś u kogoś zmieni. Sam przez niektóre punkty w przeszłości przechodziłem, a kto nie zobaczy siebie w żadnym z tych siedmiu punktów, to chapeau bas i gratulacje. Dobra, lecimy z koksem. Pierwszy grzech główny to brak swobodnej eksploracji i gówniane spacery. Pies potrzebuje odpowiednich spacerów do szczęścia jak tlenu do życia. Swobodne spacery, czyli spacery bez smyczy na łonie natury są absolutnie kluczowe w życiu psa. O tym, jak takie spacery powinny wyglądać, nagrałem niedawno film, więc zapraszam, podlinkuję go w opisie. A w telegraficznym skrócie. Pies powinien w swoim tempie eksplorować i doświadczać. Swobodnie, bez presji. Nie śpieszymy się, nie pędzimy. Pies ma spokojnie węszyć, spacerować, biegać w tempie, w jakim on będzie chciał. Spacer ma relaksować i jego, i ciebie. Idealnie jak pies ma jakąś wodę, krzaki, błoto, gdzie może się ubabrać. I na spacer nie zabieramy ani jedzenia, ani zabawek. Taki spacer to także nie jest trening. Nie zawracamy mu głowy, nic od niego nie chcemy. Oddychamy, idziemy i cieszymy się swoją obecnością oraz otaczającą nas przyrodą. Jesteśmy na siebie uważni, ale nikt nikogo nie kontroluje. A gówniane spacery na smyczy wokół bloku to grzech numer jeden. Drugi grzech główny to brak kontaktów społecznych. Niektórzy nazwą to nieodpowiednią socjalizacją, ale to coś więcej. Pies to istota społeczna, która potrzebuje do życia zarówno relacji z innymi członkami swojego gatunku, jak i relacji z ludźmi. Izolowanie psa od innych psów to gigantyczny grzech, który jest źródłem dużej ilości problemów. Pies powinien mieć swoich psich ziomków i psie koleżanki.
A jak mieszkasz w mieście, to twój pies siłą rzeczy będzie spotykał na spacerach inne psy, na krótkie interakcje i to też jest jak najbardziej okej. Nie dajcie się opanować tej epidemii strachu, która panuje na osiedlach, bo nierzadko spotykam wśród opiekunów psów osoby z wielką potrzebą izolacji od siebie psów, ludzi z potrzebą nadmiernej kontroli. Ich zdaniem na widok psa idącego z naprzeciwka najlepiej uciekać po krzakach, a jeszcze lepiej to chodzić na spacery o czwartej rano, by broń Boże nikogo nie spotkać. A jak trafi się jakiś pies na spacerze, to trzeba jak najszybciej rozrzucać smaczki w trawie, aby odciągnąć uwagę naszego psa i ominąć intruza. A jak już podejdzie jakiś pies, a nie daj Boże będzie bez smyczy ten straszny podbiegacz, to nic innego nie zostało niż tylko potraktować dziada gazem po oczach. Szaleństwo. Trzeci grzech główny to smaczkowanie, klikerowanie, czyli innymi słowy współczesne cudowanie. Mowa o sesjach ciągłych szkoleń, gdzie spacer zamienia się w trening. Ba, jego życie to wieczny trening, a wy obwieszeni jesteście tysiącem gadżetów. Przykładowo metoda odwracania uwagi psa od jakiegoś bodźca, innego psa, za pomocą żarcia, zabawek lub czego tam jeszcze, jest jedną z najgorszych metod. Niestety jest ona bardzo popularna. Jak widzę zajęcia socjalizacyjne, gdzie psy nie mogą do siebie podejść, czy właśnie uczy się ich odwracania uwagi od bodźców, no to mi się nóż w kieszeni otwiera. To tak, jakbyśmy zamiatali piach pod dywan w nadziei, że któregoś dnia on sam zniknie. No to się nie ma prawa udać w normalnym świecie. Czwarty grzech to uzależnienie od siebie psa. Jak wszędzie chodzi za wami po domu, to serio nic dobrego. Jest on wiecznie na czuwaniu, nie może się odprężyć, pospać i to będzie się odbijało na jego funkcjonowaniu, zachowaniu na spacerach. Kolejna sprawa, bo niektórzy specjaliści głoszą, że pies ma być w nas wpatrzony jak w bóstwo na spacerach. Do tego dochodzi brak samodzielności, brak możliwości podejmowania przez psa decyzji, czyli ograbianie go z możliwości budowania pewności siebie w życiu społecznym, czy możliwości uczenia się życia w tym społeczeństwie. To wszystko autostrada do zrobienia z psa słabego psychicznie osobnika, który nie będzie sobie radził w społeczeństwie. Nie róbcie tego swojemu psu, to, to jest toksyczna miłość. Piąty grzech to antropomorfizacja psa, czyli ubieranie psa w niepraktyczne ubrania lub akcesoria, przesadne dbanie o jego wygląd, za częste kąpanie i unikanie miejsc, gdzie pies mógłby się pobrudzić.
To traktowanie psa jak dziecko i człowieka, noszenie na rękach, mówienie do niego jak do dziecka, oczekiwanie od niego ludzkiego zachowania, czy nawet brak zrozumienia psich potrzeb, tych gatunkowych potrzeb i wielkie oburzenie, że pies na przykład wącha siuśki i tyłki innych psów, czy pije wodę z kałuży. Czyli ogólnie mówiąc, niepozwalanie psu być psem. Szósty grzech to wysokie emocje nad niskie emocje. Czyli rzucanie piłki czy patyka przez dziesięć minut, żeby w cudzysłowie wybiegać psa. Nakręcanie go, tworzenie u niego fobii na jakimś punkcie, piszczące zabawki, ciągłe gadanie do psa, emocjonowanie. To nie pomoże, a wręcz przeciwnie. Zamiast skupiać się na tym, jak wymęczyć psa, skup się na nauce wyciszania. Zamiast piszczących zabawek, szarpaków, rzucania piłek, ciągłego mówienia do psa, zwłaszcza piszczącym, emocjonalnym głosem, skup się na tym, by miał swój spokojny kąt w mieszkaniu, w którym nikt mu nie będzie przeszkadzał. Wygodny, miękki, w którym będzie mógł głęboko spać. Skup się na spokojnej eksploracji w terenie z dala od hałasów. Wiecie, takie zwykłe siedzenie na trawce, na polu i nic nie robienie, chillowanie. Premiujmy niskie emocje nad wysokie emocje, bo przy niskich emocjach pies dużo, dużo częściej będzie w stanie podejmować prawidłowe decyzje i zachowywać się miło i kulturalnie. I wreszcie siódmy grzech główny, czyli awersyjne narzędzia. Kolczatka, obroża z prądem, dławik i tak dalej. To też głębszy problem, bo pod skórą rozchodzi się tutaj o to, kim jest dla nas pies. Podmiotem czy przedmiotem. Bo jak jest robocikiem do wypełniania poleceń i zachcianek, no to wtedy nie ma oporów przed awersyjnymi narzędziami. Ale jeżeli traktujemy go jak indywidualną jednostkę, która ma swoje prawa i potrzeby, to będziemy mieć opory przed tymi awersyjnymi narzędziami. I to nawet jak pewni specjaliści będą nam je wciskali w dłonie. Więc serio, nigdy nie dajcie się żadnemu trenerowi naciągnąć na awersyjne narzędzia. To nigdy nie zbuduje waszej relacji, a wręcz odwrotnie. Wasz pies nie będzie wam ufał i zamiast przyjaciela będziecie mieli niewolnika. Reasumując moją dzisiejszą gadaninę, to w dzisiejszych czasach nie jest wcale tak trudno popaść w któryś z tych siedmiu grzechów, bo wiele z nich jest zupełną normą dla behawiorystów. Dzięki za obejrzenie i sekcję komentarzy zostawiam dla Was. Do następnego.